Jesteśmy w studiu Rzeczpospolitej na Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego w Kielcach. Ja nazywam się Maciej Miłosz, moim gościem jest generał Michał Marciniak, zastępca szefa Agencji Uzbrojenia.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam pana redaktora.
Dziś podpisaliśmy wartą prawie 4 miliardy złotych umowę na zakup 26 systemów radarów systemu pasywnej lokacji. Dlaczego ta umowa jest taka ważna?
Przede wszystkim te radary to jest nowa technologia, coś nowego, co jest wprowadzane do sił zbrojnych, o czym za chwilę pewnie porozmawiamy technicznie, natomiast jest to pewnego rodzaju dopełnienie budowy systemu zintegrowanej obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej, ponieważ to są radary wstępnego wykrywania, które będą wykorzystywane zarówno na potrzeby systemu Wisła, czyli średniego zasięgu, jak również krótkiego zasięgu systemu Narew.
Jak działa taki system pasywnej lokacji w ogóle? Co to w ogóle znaczy?
Nowością w tych radarach jest to, że połączyliśmy dwie technologie, technologię PET i technologię PCL, a mówiąc tak wprost, radary pasywnej lokacji to są radary, które widzą, które zbierają dane, natomiast same nie emitują. Czyli oznacza to, że radar sam w sobie nie emituje fal radioelektronicznych, sam nie jest widziany przez przeciwnika, natomiast zbiera te informacje, które są nam potrzebne w oparciu o inne promieniujące elementy.
Ale dostawy tych radarów są rozłożone na lata 2030-38. To nie jest tak, że dziś kontraktujemy sprzęt, który, nie wiem, za 7 czy 10 lat będzie już przestarzały?
No właśnie dlatego, że terminy dostaw są tak odległe, będziemy mieli gwarancję, że radary, które trafią do sił zbrojnych, będą odpowiadały danym okresowi, w którym będą wdrażane. Trzeba pamiętać, że radar pasywnej lokacji czy system pasywnej lokacji został zbudowany przez polski przemysł i polską naukę w ramach projektu NCBR-owego, który trwał kilka lat. I na samym początku zdefiniowane zostały wymagania, jakie ten radar musi spełniać. Zrealizowano pracę badawczo-rozwojową i na dzisiaj ten radar jest taki, jakim go zdefiniowaliśmy kilka lat temu. Wiemy, że technologia, zwłaszcza technologia elektroniczna, komputerowa, czy nawet telekomunikacyjna, dość szybko się zmienia. Dlatego chcemy, aby przez te najbliższe 5 lat zmodyfikować ten system na tyle, aby odpowiadał potrzebom przyszłego pola walki. No powiem tak przykładowo, kilka lat temu postawiliśmy wymaganie, żeby współpracował z systemem GSM 3G. Dzisiaj 5G jest standardem, a co będzie za kilka lat, więc chcemy przygotować ten system, aby w momencie, w którym będzie on wprowadzony do sił zbrojnych, już rzeczywiście ten spełniał wymagania te, które będą na tamten czas, a nie te, które były zdefiniowane kilka lat temu.
A nie powinno nas martwić to, że od momentu podpisania do ostatnich dostaw minie aż 13 lat? Czy to nie wynika z tego, że polski przemysł zbrojeniowy ma dosyć małe zdolności produkcyjne?
Zdolności produkcyjne to jest jedno, natomiast podejście do realizacji tego typu programów to jest drugie. I ta umowa, oprócz tego, że rzeczywiście dostarcza siłom zbrojnym bardzo unikatowe zdolności, nawet dzisiaj podczas ceremonii podpisania tej umowy było powiedziane, że to jest pierwsza technologia, która łączy właśnie PETA i PCL-a w sobie, czyli na podstawie fuzji danych z różnych emiterów przygodnych będziemy mieli jeden obraz, więc to jest ta rewolucyjne podejście i pomimo tego, że systemy pasywnej lokacji są już na świecie, to nie spotkałem się jeszcze z systemami, które łączą te dwie technologie razem ze sobą, więc w tym myślę, że jesteśmy liderem. Natomiast druga sprawa, bardziej z perspektywy zarządzania projektem czy zarządzania całą tą umową. My zamówiliśmy kilkadziesiąt radarów. Zakładamy, postanowienia umowy zakładają, że będziemy wprowadzali ten system iteracyjnie. Co to znaczy? To znaczy, że my nie zdefiniowaliśmy, znaczy może inaczej, zdefiniowaliśmy end state, jeżeli chodzi, co byśmy chcieli, żeby ten radar robił, ale wiemy, że rozwój tej technologii i dołożenie kolejnych funkcjonalności do radaru mogłoby zająć czas, więc akceptujemy radary w takiej funkcjonalności, w jakiej będą dostarczone za 5 lat. Powiedzmy, akceptujemy dostawę kilku egzemplarzy w konfiguracji pierwszej. W międzyczasie trwa praca nad tym, żeby dodać nowe funkcjonalności lub ulepszyć te, które już są i w ten sposób będziemy takich radarów, takich iteracji mieli kilka w całym naszym cyklu życia, co nam zapewni to, że pierwszy radar i ostatni radar będą się od siebie różniły. Oczywiście zakładamy, że radary dostarczone jako pierwsze do sił zbrojnych w późniejszym okresie zostaną zmodernizowane i dołączą do tej technologii, którą będziemy mieli jako ostatnim. Natomiast nie chcemy, aby pierwszy i ostatni radar był dokładnie takiej samej konfiguracji, ponieważ no, technologia, zwłaszcza technologia radarowa, zmienia się bardzo szybko.
Na koniec chciałem jeszcze zapytać, czy te radary mają szansę być eksportowane? Czy być może to będzie, no nie wiem, użyję słowa hit polskiej zbrojeniówki, eksportowy hit?
Oczywiście dopuszczamy taką możliwość transferu czy sprzedaży tych radarów na rynki trzecie.
Ale też byśmy chcieli i oczekujemy od producenta tego radaru, aby przygotował wersję eksportową. Znaczy my nie po to państwo polskie zainwestowało grube miliony w rozwój tej technologii, żebyśmy ją teraz mogli na lewo i prawo sprzedawać, bo zdajemy sobie sprawę, że zastosowanie niektórych algorytmów i przekazanie chociażby dokumentacji produkcyjnej albo dokumentacji użytkowej stronie trzeciej mogłoby doprowadzić do tego, że ktoś by wiedział, jak ten radar powstawał. My tego nie chcemy. Chcemy mieć najlepsze radary w siłach zbrojnych, równie dobre radary zaproponowane klientom eksportowym.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.